Widzowie, wiecie co? Zgłodniałem od tego biegania, strasznie zrobiłem się głodny, bym coś najchętniej wszamał, ale się boję jednego, bo gdy coś zjem, to mogę przytyć i będę troszeczkę grubiutki, bo to jest Minecraft, ale gdy jesz, stajesz się grubszy, urośnie nam normalnie brzuszek. Mogę się stać wielkim grubasem, że tak powiem, no ale nie wytrzymuję, <laughs> ale bym se coś zjadł, jakieś mięsko najchętniej, albo marcheweczki, pszenicę, chlebek, może na zdrowo, albo mięsko, zdrowo, nie wiem co wybrać. I zaraz też otworzymy tą skrzynkę, także oglądajcie film do samego końca i zostawcie łapeczkę w górę. Uwaga, kto będzie szybszy, odliczam 5 sekund i zobaczymy, czy klikniesz. Jeśli tak, to wygrywasz. 5, 4, 3, 2, 1, klikaj łapkę i zobaczymy, kto zdążył. Napiszcie komentarz, a przypnę wam serduszko i subskrybujcie mój kanał, ja jestem SmileSlow, lecimy po 200 tysięcy subików, a mało brakuje, no jednego subika, weno kliknij z dzwonkiem, ja bym się ucieszył. Ja sobie później sprawdzę, kto subskrybuje. Możecie udostępnić ten filmik koledze, powiedzieć koleżance, że malutko subików brakuje Smileslowowi, subskrybujcie. A ja będę taki szczęśliwy jak ta owieczka, nie? Siema, ej, Grażynka, też będziesz szczęśliwa? Subskrybujesz mój kanał? Co? Nie? Ja ci dam! Nie subskrybujesz? Ohoho, tak nie będzie, subskrybuj! No a masz, daj mi jedzonko, ja jestem głodny, żarcie, o tak. I mamy surową baraninę, ale tak na surowo nie będziemy jeść, zaraz sobie ją podsmażymy. Zbierzmy teraz na szybko drewienko, pójdziemy do wioski villagerów i pyk, mamy jedno drewienko, teraz drugie zbieramy. Drewieno akencjo, co to pisze? Jakie drewienko? Akacji, aha, okej. Dobra, zróbmy sobie stół do konstruowania, działamy jak najszybciej, bo głód wzmaga, a ja chcę jeść i jeść. Konstruowanie, dobra, stół wychodzi, okej, stawiamy tutaj, zrobimy zaraz sobie materiały. Daj mi kolejne, albo nie, zbieramy jeszcze materiały, żeby zrobić sikierkę, zaraz piecyk postawimy, chociaż nie, piecyk będzie w wiosce villagerów, nie musimy tego robić. Zrobimy sobie tylko narzędzia jak najszybciej i będę żarł tyle, ile mogę, a zobaczycie, faktycznie będę gruby i to bardzo, bardzo, bardzo. Kolejne deski mamy, okej, robimy sobie teraz patyczki w ten sposób, dobra, zabieramy wszystkie. Kilof będzie potrzebny, nie wiem, ale zróbmy tak z przyzwyczajenia i do tego zróbmy też mieczyk, aby upolować zwierzętka. Okej, mamy drewniany i to jeszcze tutaj siekierka, no tak, tylko naprawdę? Jednego bloka mi zabrakło? <laughs> Szczęścia nie mam, ale będę miał szczęście do jedzenia, wszamania, ja już się nie mogę doczekać. Nie ty, no ja zjem tą surową baraninę i zobaczymy czy, bo też mam takie levele, poziomy grubości. Zjedzmy sobie i sprawdźmy, jak mi się level podwiększy, uwaga. No, jest, mamy pierwszy level, już leciutko, aby troszeczkę utyłem po zjedzeniu surowej baraniny, ale na pierwszym poziomie to mało widać. Zróbmy tutaj, mamy 40 poziomów, a dopiero pierwszy, więc spieszmy się i róbmy to. Dobra, mamy teraz tak, z deseczki, pięknie, sikerka będzie nam bardzo potrzebna, więc okej, konstruowanie, dobrze, mamy teraz wioskę villagerów, zabieramy stół, czy nie? A, zostawmy ją.
I tak przyjdziemy zaraz do skrzynki, w której są takie rzeczy, tam się utoczymy na maksa, więc nie przerywajcie, oglądajcie, musicie zobaczyć tą skrzynkę, w której coś skrywam, a zobaczycie później co. Mamy też pszenicę, z której możemy sobie zrobić chlebek oczywiście. Ile nam dało w ogóle tutaj? 8 sztuk będzie mieć, tak, 8 mamy, nawet i 10, pyknie, no to nie. Nasiona nie chcemy. Na nasiona możemy sprawdzić tutaj zwierzątka. O, słyszę, jak Stefan chodzi w środku. Ej, ej, co ty? <laughs> Co jest? Stefan, zablokowałeś się! O nie! <laughs> Biednego blokuje ziemia! Utknął! Jak mi go szkoda! Otwiera sobie drzwi i zamyka. Próbuje wyjść, ale niestety jeden blok go zatrzymuje i on zamiast go rozwalić, to stoi, patrzy się jak w jakimś, nie wiem, więzieniu. No Stefan, wyjdź! Trzymam za ciebie kciuki, dasz radę. No to jest tylko jedno zniszczenie, patrz, jak szybko to się robi. No weź to zrób, no ja ci nie będę odblokował drzwi, to byś się wstydził. Nie potrafisz? Janusz, co tak się patrzysz na mnie? Odblokuj sobie te drzwi. Tak, zobaczmy, co on zrobi. Odszedłem lekko, daleko, obserwujemy. No, wyjdzie czy nie wyjdzie? Wyjdzie czy nie wyjdzie? Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy ten Stefan wyjdzie, czy nie wyjdzie. Zostawimy go na razie tak, kto zgadnie, wygrywa. Piszcie komentarze, wyjdzie Stefan, czy nie wyjdzie? Czy mu się uda? Zaraz to sprawdzimy. Ciekawe, kto zgadnie. Szukajmy tutaj piecyka, który zaraz powinien być. Stół do konstruowania? Ej, nie, czasami się pojawia. Tu są różne domki, takie pustynne, ładne. Okej, tu nic nie ma, szukamy sobie stołu w jakimś... Siema, ej, masz jedzonko? Daj mi żarcie, mięsko, mięso! Ej, żeby tutaj nie było golema. No zaraz mnie tutaj <laughs> golem wszama. Tu mają ten stół? Albo skrzyneczka, bo też czasami tutaj ukryte... O, tam w środku... Nie, nie ma niestety. O, dawaj skrzynkę, gdzie masz ją? Jedzonko, żarcie chcę. No tych żaden nie ma. Ten co utknął! <laughs> O nie, ale szkoda mi ich, no. Jedni nie potrafią wyjść, <laughs> naprawdę przeskoczyć. Te domki dziwnie tutaj postawili. A no tak, oni nie myślą. Ten jakie ma... O, tam może być jaskinia albo kopalnia. Dobrze, tutaj ja szukamy tego, piecyka, stołu, no cokolwiek. Gdzie tu jest wejście w ogóle do tego domku? Co jest? Tuż... <laughs> Drzwi są... O nie, wpadłem! XD, drzwi latające normalnie w górę. <laughs> Nic, tu nie ma bloku, tragedia! Ale tu mamy wejście. Bierzemy kilofa i działamy. Już materiał też będzie potrzebny. Ja chcę jeść, a mało jem. Stefan, co do mnie wpadł? Nie, przyszedłeś mnie uratować? Tak? Spidermanie mój! Oj, ty mój wielki bohaterze! Aż mnie zawstydziłeś. Jak ja się zarumieniłem. Oj, no to weź mnie wyciągnij, polećmy do góry. Pokaż swe moce i mnie wyciągnij stąd. No dajesz, za 3, 2, 1, już. O, odezwał się, powiedział, e? I nie wiem. On ma chyba mnie gdzieś. Dobra, on nie ogarnia, zostawmy go. Skupmy się na żarciu, bez sensu, zbieramy cały czas jedzonko. O, buraki też możemy jeść. Patrzcie, od razu jem, zobaczmy, ile mi to da w ogóle. Po jednym jedzonku, mało, ale level mi spadł od tego biegania, bo długo nie jadłem. Aha, naprawdę, miałem level pierwszy i mam level 0, bo nie jadłem dużo. O, już mam o, już drugi poziom, patrzcie. Trzeci!
Czwarty już! Uwaga, zobaczmy, czy mój brzuszek urósł? Nie, jeszcze nie wystaje, ale powolutku staje się grubszy. Mogę jeść na pełnym jedzonku, widzowie, jak coś. Tylko na razie to mi daje słabo z surowych rzeczy. Zaraz przejdziemy do jedzonka mięsnych. Piąty poziom, szósty, siódmy już! Uwaga, ósmy! O nie! Dostałem spowolnienie! Tylko nie to, przez tą grubość. Już będę miał ten efekt, nie? Już dużo jem. Ósmy poziom, dosyć szybko to poleciało. Dziewiąty, 10., dwa dodatkowe serduszka mam. Co to tak idzie szybko? Lol. Absorpcję dostałem, spójrzcie, ale jeszcze żaden brzuch mi się nie pokazuje. Dobra, jemy dalej. Co ty chcesz? Nie ma żadnej wymiany. Uwaga, tu szybko na razie poziomy idą. 12, 13, 14, co? Ze surowych ziemniaków? Myślałem, że tu będę potrzebował mięsko jakieś. Dobra, jeszcze brzucha nie mam. Okej, dajemy dalej. 16, 17, ale nie sądziłem, widzowie, że dojdziemy do takiego poziomu, jedząc marcheweczkę. Mam brzuszek! Patrzcie, wystaje! 21 level. <laughs> O, to już się zaczyna. I również noc. Zaraz pojawią się potworki. Będzie ciężko zdobyć jedzonko, ale pobiegniemy, otworzymy tą skrzynkę, bo tam dzięki pewnym rzeczom możemy stać się jeszcze grubsi. Ale ciężko teraz idę powolno, mam to spowolnienie trzecie, jeszcze bardziej. O nie, wiedziałem, żeby tyle nie jeść, ale to takie smakowe, takie dobre. To jeszcze, teraz jedzmy mięsko, to da nam o wiele, wiele więcej. Przygotujmy sobie tylko piecyk, nie wiem, czy oni tutaj gdzieś mają go, bo będę musiał chyba zrobić sam ten piec. Ten jak biegną szybko, co jest? O nie, przez to spowolnienie będzie mi się ciężko poruszać. O, już idzie Marian. Marian, Marian, nie, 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 proszę zostaw mnie, bo jestem spowolniony. Nie, nie, nie wybuchaj! Nie, Marian! Marian! Au! <laughs> Jak ucieka, pa! Ty, Stefan panikuje! Szybko do domku zmykajcie! Trzeba to, o nie, zombiak! Dobra, w takich warunkach nie można jeść. Pakuję się do was i czekamy na słońce. <laughs> Z trzema Stefanami i jemy dalej. O, czwarty się dołączył, piąty! Wszyscy teraz do domku się schowali, bo noc. Dobra, jestem po chwili, przeczekałem noc i spadły mi dwa levele, czy trzy, nie wiem, i co? Widzicie? Od niejedzenia brzuszek mi już zniknął. Muszę cały czas jeść. No tak, troszeczkę się ruszałem po tym domku i jakby schudłem. A ten dalej nie wyszedł. Naprawdę? <laughs> XD, teraz mięso, mięso potrzebuję. Jemy marchewki, bo nie wytrzymuję. Ja rymuję, nawet nie czuję. Wchodzimy na level 20, dostaję 4 serduszka dodatkowe. Wow, jemy kolejne. 22 level, 23.
24, 25, uwaga, jak ja... Mam teraz podwójny brzuszek, ale mi wystaje. <laughs> Czekaj, jakoś wam to pokażę inaczej z bliska. Z bliska jestem spowolniony trzecia, ale absorpcję mam więcej serduszek, więc to się przydaje. Teraz dokładnie zobaczmy, o tak z bliska. Schowajmy to. O, <laughs> jak mi wystaje! Idealnie widać. Jaki bebech, no nieźle. A jeszcze możemy 15 poziomów kolejnych, więc możemy być jeszcze grubsi. Ale chcę najeść się tym razem mięskiem, już marchewka zbrzydła mi i inne warzywa, więc szukajmy mięska. Jeju, jak ja powolno idę, normalnie się człapię. A, ciężko, jestem już za gruby. <laughs> Nie wyobrażam sobie, co teraz będzie dalej. Dobra, świneczka, a nie, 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 no owieczka, dej no mięsko, muszę jeść teraz, wiesz, potrzebuję jedzonka, o, thank you. Dobra, mamy surową baraninkę, jeszcze więcej zbierzmy, czekaj. Uuu, króliczek, pustynny? Tak wygląda jak to? Powinny być gdzieś owieczki, ma może świneczka? O, tutaj jest, widzę, siema, Grażynka, podejdź do mnie. Przy skakaniu mogę szybciej biegnąć, jakby iść, ale... Dobra, chodź, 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 no cicho, spokojnie, ała, czekaj, nie z tego uderzyłem cię. A masz ci, daj mi jedzonko. Tak jest, surowa baraninka. Tutaj mi się już zwierzątka generalnie skończyły. Zjadłem, to teraz idziemy po kolejne, następne. Aby tylko przytyć. A widzowie, każda jedna łapka w górę pod tym filmem, przypominam wam, to jest jedno jedzonko dla Smileslowa. Weno tam ktoś jeszcze, przypominam, możecie walnąć tą łapeczkę w górę teraz, nie? Kto tam jeszcze sobie nie kliknął. I jedną łapkę traktujemy jako jedno jedzonko dla mnie. Dajcie mi dużo jedzenia. Plosek, kto chce. <laughs> To dzięki. Daj, daj, ty też mi daj jedzonko. Ty też mi daj jedzonko. No daj, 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 żarcie. Ty też mi... O, słyszę kurczaka. Siema, kurczaczek, dasz mi jedzonko. O, dobrze, daj. Tak jest, dajemy, uwaga. Surowa baranina, bo już chudne nie jedą. Ja muszę cały czas jeść, widzowie. 23 poziom, 24, 25, okej, jemy, 26, 27, ale mięsko smakuje, jakie pyszne, dobre, dobre. O, joj, coraz to grubszy. Efekt, spowolnienie trzecie dalej, absorpcja, mam dodatkowe serduszka. Jemy teraz do 30 poziomu. Daj mi mięsko, mięsko, dobra. Na hita padł, ha, lol. Dobrze, mamy surowy kurczak, teraz kurczaczka. Coś lepszego bym powiedział. 29, 30. Ło, o, no to nieźle. Teraz ja się poszerzyłem i to dosłownie. Mam podwójny brzuch dalej, ale on się rozszerzył w środku. Jak mi wystaje. I się poszerzyłem w barkach. No teraz to już jestem tucznik. Jeszcze możemy kolejnych 10 poziomów. To jeszcze nie jest koniec, więc dalej musimy jeść. Jeść. Dobra, tutaj jemy, jemy. Daj mi mięsko. Dobra, pięknie. Okej, mamy surowa baranina. 30 poziom, teraz 31, 32, teraz marcheweczki, 33, 34, 35. Uwaga, jaka wygląda. O jo! <laughs> Teraz to ja dopiero tucznik, jaki grubas ze mnie! Chłopie, jak ja ledwo idę! <laughs> Ręce mi zgrubiały nawet, naprawdę! Zamiast mieć potężny, gruby brzuch, to mam grube rączki. <laughs> XD. Dobra, to jeszcze jemy. 35, 36, możemy dobić już to tymi marcheweczkami. Jeszcze 3 poziomy. Wow, teraz to ja gigant. Kto mi stawi czoła? Ty kurczaczku, patrzcie, jak ja wyglądam w porównaniu do niego. <laughs> Przecież ja mogę go zdeptać normalnie teraz. O, co, stawisz mi czoła? Ty, bo będąc tak grubym, pójdziemy do smoka może. To by było dobre, tak sobie myślę. <laughs> Ciekawe, co smok jakby na mnie zareagował, nie? Zobacz takiego grubasa, albo enderman, <laughs> albo creeper. Zobaczymy, ja mam 4 dodatkowe serduszka w ogóle, widzowie, nie? Dajemy. 37, uwaga, 38, powoli zbliżamy się prawdopodobnie do końca, ale teraz się poszerzyłem i mój brzuch od dołu tak samo, dobra, 39. I jeszcze ostatni teraz będzie. Teraz to będzie decydująca marchewka, bo gdy ją zjem, to osiągnę prawdopodobnie maksymalny level i zobaczymy, jak będę wyglądał. A wtedy przejdziemy do takich pewnych rzeczy, które mogą mnie utuczyć na maksa w zaledwie 5 sekund. A więc jemy 39 i 40 teraz! Jem dalej. Ale poziomy już się nie zwiększają. Jest 40 na 40. Dostałem, uwaga, spowolnienie trzecie, absorpcję 2. Mam dalej dodatkowe serduszka. Uwaga, patrzą na siebie i zobaczmy! Wow, jaki grubas ten brzuch, jak mi się powiększył! O chłopie, tero to ja tucznik. Teraz możecie napisać do mnie w komentarzu smileslow tucznik. <laughs> To sorry, ale chciało mi się jeść, no. Gdy się przesadza z jedzeniem, no to czasami tak jest. Ale otwieramy, przyszedł ten moment na otworzenie tej skrzynki. Zobaczcie teraz razem ze mną, co w niej w środku jest. Uwaga, 3, 2, 1, piu! A tu są takie tablety i weight loss, możemy je użyć i dzięki właśnie takim tabletkom możemy zrobić różne rzeczy. Dobra, bierzmy to sobie tak i zobaczymy, jak się powiększymy chwilę dosłownie, to nam dużo pomoże. Ok, tutaj tracimy te poziomy, więc możemy chudnąć. Patrzcie, jak szybko to robię w ogóle. Dzięki taką jedną tabletką, patrzcie, już mam 10. poziom, chudniemy. O, i wszystko w porządku! Wow, jestem już znowu chudy! Juhu! Dobra, szybko wyzdrowiałem, nie widzowie? <laughs> Normalnie schudłem ty w 5 sekund. <laughs> Ja się tak nie tuczyłem, jak chudłem teraz. No nieźle. Okej, bierzmy jakąś zieloną. Nawet nie wiem, co ona robi. Teraz fioletową. Daje levele. Możemy się powiększyć w zaledwie 3 sekundy, a ta zielona daje od razu zmniejszenie? Aha! Naprawdę?
Schudłem w sekundę! Teraz powinniście napisać: wow, jak on to zrobił! Schudnął w sekundę! Niesamowite! Gwiazdka, był w szoku, gwiazdka. Albo nie, byłem w szoku. <laughs> A teraz, wow, jak on przytył! Normalnie w 5 sekund! On ma różne sposoby. Niesamowite. <laughs> Subskrybujcie kanał z dzwonkiem, aby nie ominąć takich filmów, a w następnym możemy zrobić odcinku, jak będę bardzo, bardzo, bardzo chudy, jak patyk. Dosłownie jak ta, nie wiem, sadzonka, jak to drzewko, takie będę chudszy niż nawet to. Chcecie to zobaczyć? To subskrybujcie z dzwonkiem, aby was to nie ominęło, a później mogę jeszcze nagrać, jak będę malutki. Taki mały, mniejszy niż te króliczki. Dużo będzie się działo, także oglądajcie, obserwujcie, wpadajcie na mojego Facebooka, Instagrama, wszystkie linki macie w opisie, na FB możecie mnie dodać do znajomych i tak samo na Instagramie wejść, ktoś tam wbij, zaobserwuj, będę wdzięczny. I tutaj wam się wyświetlają 4 ostatnie filmiki, możecie w jakiś kliknąć po prawej stronie, po lewej, na dole, może tego nie widziałeś, albo tamtego. Proponuję ci w jakiś kliknąć, to są naprawdę fajne filmy. No weź, zobacz, daję ci 5 sekund, 5, 4, 3, 2, 1, klikaj!